Dzień dobry, dzień dobry. Kolejne nagranie, a w nim AllCall Awatch G T, czyli bardzo ciekawy smartwatch. Zostańcie ze mną, zobaczycie, co też można wcisnąć w dzisiejszych zegarkach. Trudno w to uwierzyć, naprawdę. Aha, dobra, nic tu nie ma, nic tu nie ma. <laughs> Co tutaj mamy? Też nic nie mamy, dlatego że już wszystko wyciągnąłem. Dobra, też nie mamy tutaj nic, to jest... Są takie mikrośrubeczki, trzy sztuki. Jest przewód U S B na mikro U S B. Jest szybka z poliwęglanu. Jest jeszcze taki bardzo malutki śrubokręt, czyli wkrętak. Do czego to zaraz powiem. I jest jeszcze ładowarka. Ładowarka jest tutaj port mikro U S B. Jest gumowana, więc kiedy to położymy, to się fajnie trzyma stołu. I cztery piny do doładowania. A co z zegarkiem? A zegarek tutaj, proszę bardzo. Zobaczmy sobie tylko tutaj tak, zobaczę tylko, jaką jasność ma nastawioną. Jest na fulla. Dobra. Czyli tak on wygląda, tak on wygląda na mojej ręce. Całkiem spory, jak widzicie, ale ja akurat przyzwyczaiłem się do tego zegarka, o który pytaliście już wielokrotnie. Myślę, że słuchajcie, o ten zegarek pyta-, pytało się setki osób. Specjalnie go kiedyś ściągnąłem z Japonii, kiedy nie był jeszcze dostępny w Europie i do dzisiaj tak naprawdę, e, filmu o nim nie było, ale to może jeszcze kiedyś również o nim nagram. Dobra, ale nie o nim dzisiaj mowa, tylko o czymś, co mam tutaj na ręce. Ściągnę i już Wam opowiadam o nim. Od czego zaczniemy? Zobaczmy w takim razie go z zewnątrz. E, tutaj ma chyba czterdzieści sześć milimetrów, więc jest całkiem spory. Czekajcie, nie, niech tylko spojrzę, ale tak mi się wydaje, że czterdzieści sześć milimetrów. Możemy sobie jeszcze tutaj jakiś liniał przyłożyć i zobaczycie, że tak naprawdę ma w granicach czterdziestu milimetrów, czterdziestu dwóch milimetrów sam wyświetlacz, a po przekątnej, albo tutaj z góry na dół, koperta ma, czyli odtąd dotąd, jakieś pięćdziesiąt trzy milimetry. Na szerokość, ponieważ tutaj ma dwie kamery, jest też dosyć sporo, jakieś pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć. Grubość jeszcze. Grubość tutaj będzie w granicach szesnastu, siedemnastu milimetrów. Dobra, co mamy tutaj do dyspozycji? Pasek jest silikonowy, czterdzieści trzy milimetry, uchwyt jest wymienny, więc możecie sobie dostosować. Ja zresztą będę ściągał za chwilę jakieś inne kolorowe. E, dobra, mamy dwa przyciski funkcyjne, dwa przyciski takie, a dwa przyciski mamy tutaj, jeden home, drugi back. Tutaj mamy, jak powiedziałem, dwie kamery, do nich jeszcze wrócimy i z tyłu jest, są cztery piny właśnie do ładowarki. Jest ta odkręcana klapka, do, pod którą wkładamy kartę SIM, ponieważ to jest również normalny telefon. I tutaj mamy diody do, do badania pulsu. Dobra, teraz ładowarka. Zobaczcie, że pach. Ona naprawdę sama przyciąga się, ponieważ jest magnetyczna oczywiście i, i sama się ustawia. Nawet jak będzie źle, to wtedy obracając lekko, ona nam wskoczy w odpowiednie miejsce i będzie się ładować. Dobra, czyli mamy sprawa, sprawę tutaj jakby wyglądu zewnętrznego. Kolejna rzecz, no to przejdźmy tutaj do y, parametrów technicznych, czyli wymiary widzieliście, y, wagi chyba nie mam, wyświetlacz czterysta na czterysta piks-, pikseli, e, wyświetlacz jest I P S, T T, T F T i jest naprawdę całkiem jasny. Tutaj absolutnie nie mam się czego doczepić. Jak sami widzicie, to wygląda wszystko naprawdę bardzo dobrze. I ta rozdzielczość czterysta pikseli przy tych wymiarach to jest rewelacja. To jest rewelacja. Jakiś inny kolor, żebyście widzieli, czy jakieś zupełnie żywe barwy, jakieś białe, no to już daje, daje po oczach. I o to chodzi. Oczywiście widoczne jest to w dzień, e, <laughs> znaczy w dzień, w, na zewnątrz i w pomieszczeniach. Sprawdza się to całkiem fajnie. Dobra. I jedziemy dalej. Kolejną rzeczą, e, po wyświetlaczu to będzie oczywiście właśnie opcja, że jest to telefon. Ja tutaj jeszcze karty SIM nie wkładałem, więc może tą opcję sobie przełożymy na kolejne nagranie. I od razu Wam powiem, że na dzisiejszym filmie nie skończymy, ponieważ jest tutaj zbyt dużo rzeczy, o których warto powiedzieć. Jeśli będziecie mieli też pytania, to wtedy też postaram się w tym kolejnym nagraniu o tym opowiedzieć. Rzecz kolejna. Bateria tysiąc dwieście sześćdziesiąt miliamperogodzin. Olbrzymia bateria. E, tutaj mamy, zobaczcie, no jest osiemnasta godzina, sześćdziesiąt osiem procent i pół dnia przynajmniej była używany, był używany Bluetooth i, e, Wi-Fi.
Na maksymalnej jasności. I teraz jest nastawiony, e, bodajże trzydzieści sekund czasu sypiania, więc bardzo dużo. I ta bateria naprawdę pociągnie kawał czasu. Dobra. Chyba wszystko. Aha, i jeszcze jest on, e, I P, e, wodoodporny I P sześćdziesiąt siedem. E, producent tutaj podaje, że w standby time jest około trzy do pięciu dni, czyli ten czas czuwa-, czas czuwania czy używania, no tak naprawdę, e, trzy do pięciu dni. To jeszcze wrócimy do tego, e, kiedy trochę, trochę dłużej będę go miał na nadgarstku, to wtedy również podsumujemy, e, w tym przyszłym nagraniu. trzy giga ramu, trzydzieści dwa giga ROMu i jeszcze rzecz, o której tutaj nie wspomniałem chyba, no to mamy tutaj czterordzeniowy, e, C P U M T K, e, o częstotliwości jeden przecinek dwadzieścia pięć gigaherca. I przechodzimy w takim razie już do systemu. Czekajcie, ja go położę. Zrobimy sobie zbliżenie. Ostrość powinna być chwycona dobrze. Nic się nie odbija. Światło nie odbija się. Dobra, tutaj teraz jest tarcza i launcher oryginalny. Czyli mamy, dobra, jesteśmy tutaj w opcji Home i teraz tak, przesuwamy w lewo, mamy notyfikacje, czyli powiadomienia, przesuwamy w prawo, wchodzimy do wyboru aplikacji. W tym momencie mamy tutaj tą, e, to menu na bąbelkach. Dajemy back. Teraz w dół wchodzimy w opcję, możemy włączyć Bluetooth i Wi-Fi. Jest oczywiście G P S, możemy również włączyć. Dobra. I teraz tutaj na samym dole mamy takie cztery menu, cztery pozycje, ponieważ tutaj mamy jakby w górnym menu mamy kolejne podmenu. Tutaj widzimy, że nie ma karty SIM, Bluetooth jest włączony, przewijamy dalej. Opcja czyś-, czyszczenia, no to sobie wyczyśćmy. Dobra, wyczyściło. Eee, ta, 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 tylko raz. To zaraz Wam pokażę, co jest tutaj, co, co to było. Czyli tu, tu mamy player i widget pogody. Wchodzimy tu i wchodzimy w, w górę i tutaj mamy aktywności bazujące na tym czujniku, który również pokazałem, i czujnik również jest kroków, który nam mierzy te wszystkie aktywności nasze. I oczy-, oczywiście one się zapisują później w statystykach.
Jesteśmy tutaj z powrotem. Teraz przyciśnięcie długo klawisza tutaj Home. Mamy jeszcze jedno menu. Wyłącz, reset, power save i ostatnie tutaj taski. Kiedy wejdę w to menu, nie ma nic chyba uruchomionego. Właśnie, nie ma nic, dobra. I teraz tak, uruchamiamy z powrotem. Właśnie, to zaraz Wam jeszcze pokażę, bo tutaj mam zainstalowane coś specjalnego. Dobra. Teraz wchodzimy tutaj i pokażę Wam w opcjach systemu. Dźwięki, ustawienia, wyświetlacz wszystkich menu też również nie będę przechodził. Pokażę Wam tutaj tylko o zegarku. Informacje o telefonie tego nie będzie. Wersja systemu Android siedem jeden jeden. I teraz tak, kiedy kilkukrotnie naciśniemy, tak jak w normalnym Androidzie, kilka razy w system i mamy na przykład test głośnika. Zwróćcie uwagę też na ten kwadrat. Kiedy przycisnę długo Home, mamy tutaj ikonkę kwadrat lub wypełnienie ekranu. I teraz mamy już pełną tarczę wypełnioną. Wracamy, wracamy i tutaj jeszcze coś pokażę. Numer kompilacji, jeśli kilkukrotnie to wcisnę, o, dobra, źle, jeszcze raz, to wejdziemy do opcji programistycznych. Jest. I zobaczcie to. To są dodatkowe opcje od Androida. Jest tego od groma. To wszystko możecie ustawić. Co to daje tak naprawdę? Słuchajcie, to jest zegarek z gołym Androidem. Tutaj można zrobić wszystko. To jest po prostu w pełni sprawny telefon. Telefon z, z gołym Androidem. Zaraz Wam pokażę. Dobra, wejdźmy na przykład sobie jeszcze tutaj w, w kamerę. Teraz jest tutaj ta kamera boczna. Kamera boczna ma pięć megapikseli, kamera górna ma dwa megapiksele. Tak, tutaj widzimy teraz, że się nagrywa, no ale robimy tutaj pod światło zupełnie. Tutaj jest kamera boczna i ja sobie przed chwilą zrobiłem zdjęcie, które również tu wywołujemy. Była kartka postawiona i teraz zobaczcie, jak szczegółowa jest to kamera. Te pięć megapikseli to jest normalnie kawał, kawał kamery. Zobaczcie. Na luzie możecie przeczytać sobie, możecie s-, y, używać tą kamerę. Oczywiście to posługiwanie się tutaj, może tak będzie skalowanie.
No jak skaner, nie? No taką kartkę zrobiłem z ręki i te pięć megapikseli to jest kawał rozdzielczości. Naprawdę. Dobra. Oczywiście można nagrywać również filmy. Kolejna rzecz. Wchodzimy do Google Play. Spójrzcie na to. Wszystko jak leci możecie instalować. To wszystko działa. Zwróćcie uwagę też również tutaj na to wypełnienie ekranu. Kiedy przecisnę, wejdę na kwadrat, to mam już yy, wszystkie elementy się mieszczą, tak? Jest po prostu zmieniona rozdzielczość. Wchodzimy w kwadrat i możemy tutaj sobie spokojnie to wszystko instalować. Dobra, to jeszcze Wam pokażę, yy, co. No jakaś gra na przykład jest ściągnięta, zainstalowana i normalnie to tutaj wszystko chodzi. Możecie na tym również grać. Cyk, cyk, cyk. Więc tak jak mówię, jest to w pełni normalny i ten procek w połączeniu z tym trzy giga ramu to normalnie elegancko działa. Dobra. Jest oczywiście Spotify. A dalej wyłaź stąd. Tylko raz. I pokażę Wam jeszcze tylko na sekundę YouTube. Również to działa. To okienko, które się pojawia cały czas, to jest launcher. I to zaraz Wam też pokażę. Ponieważ jest to goły Android, jesteście w stanie tutaj zainstalować wszystko, co Wy chcecie. Oczywiście reklamę. Dobra, przeskakujemy.
Greetings and welcome back to Smartwatch Ticks. We're a YouTube channel on the web at smartwatch ticks dot com.
Proszę bardzo.
You know things are going well in China when a new watch comes out from Senbono.
Proszę bardzo.
After all, these guys, I mean, like clockwork, they put watches out, each one surpassing the previous one, doing all kinds of fun stuff.
Wypełnimy to bardziej. Elegancko, nie? To wszystko działa.
This one's a bright screen.
Dobra, cofamy się. Cofamy się. Teraz tutaj powinno być już to Recent Task. Właśnie, tutaj są te aplikacje w pamięci, które mamy uruchomione, czyli dokładnie jak na telefonie. I ostatnie, to co pokazałem z launcherem. Może być ten launcher główny, a tutaj jest launcher, który jest doinstalowany, który zwiększa funkcjonalność i praktycznie jesteście w stanie zmienić wszystko w tym telefonie. Zobaczcie, zupełnie inne tarcze i inne widgety w innej konfiguracji. Widzicie? Wszystko jest się tutaj w stanie zmienić. Inne tarcze, proszę bardzo.
Pach. I zupełnie inne. I tutaj również wtedy wybieramy w ten sposób. Jeszcze Wam rzecz pokażę, jedną, która jest bardzo ciekawa. Do tego już będzie nam potrzebny telefon i aplikacja WeWatch dwa. WeWatch dwa, e, znaczy WeWatch dwa. Dobrze. I teraz sobie wejdziemy tak. Wejdziemy sobie tutaj. O, dobra, niech będzie to Main Activity. Tutaj weźmiemy sobie opcję maila. Czyli normalnie Gmail jest zainstalowany, taki w pełni, w pełni sprawny, tak? Całkowicie zmienimy tylko na kwadrat, żebyśmy wszystko widzieli. I damy sobie nowego maila. I teraz jak go napisać? Przecież klepanie tutaj po tej klawiaturze będzie bardzo uciążliwe. Zobaczcie to. Wejście pomocnicze. Klikamy. Dzień dobry, jak się macie? Jesteście, e, mam nadzieję, że wszyscy zdrowi i dobrze się czujecie. Zapraszamy na kolejny film na testy kropka t v. Bum. Ta-da-da. Jest. Czekajcie. O, gdzie jesteś? No. Zobaczcie. Wszystko jest pięknie napisane na zegarku. Czyli tu jesteście w stanie dyktować, a on przynosi automatycznie na zegarek. Tutaj jest jakby również ta konfiguracja tych wszystkich aktywności. Możecie mierzyć tętno i tak dalej, i tak dalej. Jeśli macie jakieś pytania co do tego zegarka, to śmiało piszcie. Ja postaram się jeszcze zapisać jakieś pomysły tutaj, czy uwagi co do tego, co do tego zegarka i widzimy się za jakiś czas. Do zobaczenia i ode mnie kciuk w górę na pewno, bo kawał sprzętu. Hej!